Hej, cześć, witajcie, z tej strony T-Rex. Zapraszam was na odcinek, w którym wytłumaczę, dlaczego tak długo mnie nie było. No, niby kilka dni temu wrzuciłem odcinek, ale jak osoby, które go oglądały, wiedzą, że nagrałem go w lutym, ponieważ tam wtedy o tym mówię. 4, 6 albo 8 lutego. Już nie pamiętam, mniejsza o to. Dziś wstawię jeszcze jeden odcinek, on będzie z Serious Sama 4. On nie będzie raczej początkował jakiejś serii, chyba że jakby scena moderska bardziej się rozwinie w tej grze, ponieważ to będzie mapa, remaster mapy z Serious Sama 1, to jest w ogóle moja ulubiona mapa z Serious Sama 1, także zobaczymy, jak twórcy tamtemu wyszła. I też mam do was pytanie. Piszcie w komentarzach, jaki by wam się bardziej podobał styl montowania. Taki jak był teraz, czyli tam taki miły, family friendly itp., czy jakieś takie wybuchy itp. W tle widzicie właśnie urywek z gry Subnautica, którą bym chciał zacząć serię w niedługim czasie na moim kanale. No i to w sumie tyle, co chciałem wam przekazać. Dzięki, że jesteście. Również dziękuję za 145 subów. No i to w sumie tyle. Tu jeszcze dograłem scenkę właśnie, sobie uświadomiłem przy montowaniu, że nie wspomniałem wam, że chciałbym założyć TikToka, na którym bym również jakby tworzył takie filmiki typu moje najlepsze akcje, kompilacje itp. A także Discorda, ale to nie mówię, że teraz, tylko tam za jakiś czas, nie wiem, jak będziemy większym gronem. O. Cześć!